Cześć siemanko, witam was na moim kanale, ja, jest, ja jestem Krystian i dzisiaj robimy sobie mm, zielony znak YouTube. Tak, właśnie, dobrze usłyszeliście, tutaj mamy mm, czerwoną galaretkę, taką oto wiśniową. I właśnie w tym pojemniku na śniadanie będzie robiony ten znak YouTube, ale to nie zwykły znak YouTube, bo ponieważ to jest zielona galaretka, ona na razie sobie stygnie, okno otwarte. I to nie wszystko, bo ta galaretka jest o smaku agrestu, więc jest spoczko. Ty, ten kawałek jest o smaku wiśni, a tamta jest o smaku agrestu, więc zobaczymy, jak to będzie w ogóle smakowało w połączeniu ze sobą. To będzie z dwie godzinki tak stygło, nie? Więc widzimy się no po dla was krótkim cięciu, dla mnie długim. Więc na razie, a poza tym jest godzina dziesiąta wieczorem. Dziesiąta, dziesiąta wieczór, za piętnaście dziesiąta, więc no jest spoczko, nie? Tak jeszcze dwie godziny, nie? Do dwudziestej czwartej. I jutro yy, o, tak myślę, że jak mm, będę, jak pójdę szybciej spać, to odcinek z Minecrafta jutro o dziewiątej, dziesiątej, a jak wstanę na przykład o jedenastej, to odcinek będzie o dwunastej, trzynastej wrzucony na YouTube'a, ponieważ ja będę ćwiczył sobie, grał w piłkę nożną, więc robimy cięcie. Jeszcze chciałem wam powiedzieć, że będę robił ciastka takie okrągłe, więc y, też spoczko. I mam trochę zwariowany pomysł, żeby wlać trochę galaretki tych ciastek, bo one będą puste w środku z powietrzem i sprankować moją mamę. Jest git, nie? Nagram to. Więc do, do zobaczenia. No właśnie po tym cięciu, nie? E, sorki, zapomniałem, że mój kolega idzie do szkoły jutro, bo on chodzi do Manek do szkoły. I po prostu będzie może dłuższy odcinek, może krótki po prostu, ale parę. Zobaczymy, wstanę o jedenastej, może o dwunastej nagram odcinek.
A wrzucę go tak o dwunastej. piętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia pięć, coś koło tego. Więc pierwszy odcinek tak właśnie o dwunastej, nie? O dwunastej coś. Um, I po prostu więcej się dowiecie na tamtym odcinku jutro. Um. A teraz zobaczmy sobie do naszej galerii. Taki ładny, ładny kolor. A wiecie, jak pachnie ładnie? Wsadzić palca? No to jest zły pomysł. Ej. Ej ty. Mm, pycha. Pycha, pycha. Mm, jeszcze nie jest takie dobre, jeszcze jest kwaśne. Ale później będzie lepsze, nie?
Tak więc mamy już drugi y, nasz znak YouTube jest już zrobiony. Patrzcie na to. No jest i nie? Teraz będę wycinał to z tego. Hmm. Jest, udało się, mam to na talerzu. I nie wiem, jak to obrócić, zobaczmy, zobaczmy, co się da. Jest, tylko trochę mi ta galaretka pękła. Tutaj. Tutaj. I przecinamy. Będziemy to jeść.
Najpierw galaretka o smaku agrestu. Mm, pycha. Teraz trochę z wiśnią. Ten czerwony znaczek to jest wiśnia. Smak wiśniowy. Mm, malutko tego zrobiłem. Nabrałem. Zróbmy takie coś. O. Mamy to. Tutaj mam to. Dwa smaki. Próbuję tego. Mmm, pycha.
Musicie kiedyś spróbować tego w domu. Polecam. Galaretka o smaku agrestu i ta zielona, a ta o smaku wiśni, więc polecam to zrobić. Możecie to sami zrobić w domu. To jest bardzo fajne, bo to ma fajny wygląd, kształt, kolor fajny. Mm. I smak. Bardzo pycha. Do zobaczenia w następnym odcinku.